Opowiem o tym, czym się zajmuje moje stowarzyszenie turystyczno-kulturalne, skąd pomysł na projekt, który został w 2007 roku dofinansowany z Fundacji Wspomagania Wsi. Dlaczego taki? Jak dzisiaj wygląda rezultat właśnie tamtego projektu. To jest powód, dlaczego powstało stowarzyszenie i od razu jak powstało, to dlaczego później pomysł na projekt. Przedstawiam Państwu tutaj w tych slajdach dziedzictwo kulturowo-historyczne, przyrodnicze Południowego Podlasia, ale przeważnie Janowa Podlaskiego, w którym jest siedziba stowarzyszenia. I tutaj to już jest obiekt, którym był realizowany i teraz jest kontynuacja projektu. Możesz dalej. To członkami stowarzyszenia, ale to myślę, że jak Państwo się zaciekawicie naszym stowarzyszeniem, to jest dużo informacji na stronach internetowych, czym się zajmujemy, jakie mamy edukacyjne między innymi tutaj cele i realizujemy je. Właśnie ta edukacja od przedszkola to jest, uważam, że podstawa. Nie da się edukować dzieci i młodzieży, jeżeli nie są wyedukowani chociaż minimalnie nauczyciele, bo oni po prostu nas nie wpuszczają, jeżeli nie mają świadomości, że warto. I stój. I tutaj 2007, wszyscy ucieszeni, bo zostali zakwalifikowani i że fundacja zaufała właśnie między innymi naszemu stowarzyszeniu, co było dla nas największym zaskoczeniem, że ktoś z zewnątrz uwierzył, że to, co robimy i co planujemy, jest warte uwagi, no i że warto dofinansować. I tak wyglądał plac, właśnie o którym stowarzyszenie wydzierżawiło od plebanii, od, przepraszam, parafii w Janowie Podlaskim taki nieczynną starą plebanię i hektar dawnego ogrodu podominikańskiego, ponieważ on po śmierci ostatniego rektora Kościoła Świętego Jana Chrzciciela stał zaniedbany, sad usunięto, zostały sam taki nieużytek. I my stwierdziliśmy, że szkoda, żeby w centrum Janowa takie zabudowania, taki plac się marnował i że warto go wykorzystać dla celów społecznych. Podpisaliśmy umowę, dostaliśmy właśnie dofinansowanie na ogród ziołowy w Janowie Podlaskim. Pomysł był taki, że właśnie od początku bardzo dbamy o to, żeby to nie były pomysły z kosmosu, tylko bardzo silnie nawiązujące do historii, do tradycji tego miejsca, a że porządkując starą plebanię, okazało się, że wcześniej w okresie międzywojennym i do 1968 roku tam przebywali Już nie Dominikanie, ale Marianie Biali, co jest też ciekawostką, bo teraz są Marianie Czarni, a to byli ostatnie Marianie Biali. Między innymi ojciec Bogumił był zielarzem, który leczył ludzi i stąd żeśmy się dowiedzieli później z przekazu ustnego i z dokumentów, że był ogród ziołowy i dlatego pomysł na ten projekt. I wystaraliśmy się o partnerów, o pomoc, między innymi właśnie Stadnina Koni w Janowie Podlaskim, która ma gospodarstwo prawie 2000 hektarów i dobry sprzęt. Pomogła nam ten nieużytek doprowadzić do stanu użyteczności. Nasadziliśmy z projektu różne zioła, zioła też nie jakieś egzotyczne, ale takie w miarę nawiązujące do tego, jakie zioła się w ogrodach kiedyś powiedzmy w okresie międzywojennym to nie były jakieś lawendy, tylko zbierano po prostu zioła na polach i tym leczył ojciec Bogumił. Ale my zrobiliśmy taki mały zakątek, żeby ludziom pokazać, jakie zioła działają leczniczo, jakie są wykorzystywane do innych celów. I także zaplanowaliśmy posadzenie. W pierwszej wersji mieliśmy pomysł, żeby zaszczepić szczepionki, te zrazy pobrać ze starych sadów i posadzić tam na tym, odtworzyć ten sad zabytkowy. Niestety nie udało nam się takich pozwoleń, takich zrazów pobrać, więc po prostu posadziliśmy szpaler 28 gatunków starych odmian kupionych, już takich z licencją, żeby były trwalsze i żeby to nam się przyjęło. I one do dzisiaj bardzo dobrze się mają, rosną. Chyba dwie czereśnie nam tylko wymarzły. Dalej. Tak mniej więcej wyglądał zakątek właśnie ziołowy. Jeszcze brakuje tabliczek, bo nie znalazłam tego zdjęcia. I tam jest na tym zdjęciu budynek starej plebanii. Bardzo urocze miejsce, naprawdę. A tutaj szpaler taki widać, cienkie nitki to były właśnie te posadzone drzewka. I tutaj już 2009 rok, gdzie już część tam jest budynek starej plebanii na tym ogrodzie, przy tym ogrodzie i jeszcze budynek taki stary, gdzie kiedyś była jakieś gospodarcze budynki takie przy Dominikanach, czyli 200-letnie budynki, gdzie mieszkała rodzina i oni uratowali od zniszczenia te stare zabytkowe drzewa, ze cztery. I były bardzo zaniedbane, więc my zatrudniliśmy fachowca, który je po prostu przyciął, tak żeby one nabrały jakiegoś, tak trochę je prześwietlił. Ta pani, która tam ze szpadlem prowadziła naszą taki ogród warzywno-ziołowy, to też jest efekt jakby taki rikoszetem trochę naszego projektu, ponieważ tak dużo mówiliśmy o tym zielarstwie, o tym ojcu Bogumile, że pani Halinka i jeszcze jedna pani zapisały się do szkoły, nie pamiętam, przepraszam, tytułu, ale do Hołowna, gdzie była szkoła Zielarska w połączeniu z Akademią Medyczną z Lublina, gdzie ona dostała certyfikat unijny obydwie, że ukończyły takie szkolenie o zielarstwie i prowadzą do dzisiaj warsztaty, między innymi w pensjonatach. Oprócz tego, że ja miałam takie, że odkopywałam te wszystkie różne ciekawostki o dziedzictwie kulturowym tej miejscowości Janowa Podlasia Południowego, to jeszcze pomyślałam, że wszyscy nasi w stowarzyszeniu ludzie powinni to czuć. I harcerze młodzi, którzy z nami pracowali, nauczycielki właśnie te, które były trochę świadome bardziej. I właśnie też dzięki Fundacji Wspomagania Wsi mieliśmy zajęcia Zachowajmy Dziedzictwo Kultury i z panią właśnie doktor Sachyrą i panem Miliszkiewiczem. I to też w tym efektem kolejnym było to, że zabraliśmy młodzież, między innymi wolontariuszy i wszystkich członków dzięki też fundacji do Hołowna w gminie Podedwórze i jakby wzorujemy się na tym, co oni robią. Bo robią to o wiele lepiej niż my. Ale to dlatego, że nasz plac jest, tak ja sobie mówię, że jest dzierżawiony tylko, czyli tak naprawdę okazało się, że to jest niepewna inwestycja, a w Hołownie mają swoją własność i to jest ich plus duży. No i tutaj jeszcze też wyremontowaliśmy w ramach projektu. To była bardzo zaniedbana, po prostu jak zmarł ostatni ten proboszcz, to ludzie rozebrali, powiedzmy, rozeszło się to, co było w środku i zostało kupę śmieci. No i my żeśmy naprawdę przez 3 miesiące 15 osób na pełen etat pracowało, żeby to wszystko doprowadzić do porządku. Dalej. No i efektem było, że tak wyglądało. Między innymi, że... I także dzięki temu, że właśnie odnowiliśmy to miejsce, tą starą plebanię, dla których niektórzy ludzie uważają, że tam jest po prostu pełno pająków, stare ściany, trociny i w ogóle, że najlepiej to by zrównali z ziemią i wybudowali tam piękną willę na tym placu. A my stwierdzili, a dla większości ludzi to jest z klimatem, że tam przyjeżdżają ludzie z całej Polski i z zagranicy i zachwycają się, że takie miejsce ocalone jest od zniszczenia. No i różne nasze, już nie będę się rozczulać, jakie tam warsztaty czy wernisaże, to jest bardzo urocze, zobaczcie, że na każdym kroku, jak cokolwiek robimy jako stowarzyszenie, nawet wernisaż wystawy fotograficznej międzynarodowej w listopadzie już, będzie w tym roku 10. raz, że zawsze ja tym ludziom, jak trafią do nas do Janowa, to żeby oni zobaczyli, co jest lokalnie takiego ważnego i dobrego do pokazania. I między innymi właśnie zespół śpiewaczo-obrzędowy z Jakówek, który jest najlepszy w Polsce, bo dostał nagrodę Oskara Kolberga, w tamtym roku kolejną nagrodę ministra. I Grajek Podlaski, który im tam przygrywa z uczennicą, pan Marczuk z Zakalinek, też znana postać, jak ktoś się interesuje muzyką podlaską i tradycyjną. Dalej.
No i kupę tam różnych imprez, które realizujemy jako stowarzyszenie. Wydajemy też na ile możemy, bo środków mamy niewiele, przyznam, ale zawsze własnym sumptem gdzieś tam darczyńców znajdziemy. I wydajemy też na przykład pocztówki, które upamiętniają to, co minęło. Właśnie tutaj jest między innymi ostatnia msza w nieczynnym już od wielu lat kościółku pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. I też robiliśmy promocję pana Petrynika Janów Podlaski w starej fotografii. Polecam, jak ktoś chciałby, jest związany z Janowem Podlaskim i zobaczy, jak on kiedyś wyglądał i utrwalony na starej fotografii, to można kupić. Tutaj mnóstwo różnych informacji Państwo możecie znaleźć w lokalnych gazetach, w internecie są nagrane filmy, które mówią o tym, czym się zajmujemy i co robimy. No i między innymi edukacyjno-krajoznawcze wycieczki, bo edukacja to tam naprawdę to jest numer jeden, nie? Żeby ci ludzie chociaż troszkę byli świadomi, gdzie mieszkają i że mieszkają w fajnym miejscu i że warto je chronić. No tutaj nasze stowarzyszenie właśnie się zastanawialiśmy, nie? Że zrealizowany projekt i teraz co dalej, jak będzie dalej wyglądał, bo zawsze jest to też taka moja uwaga, że jak ludzie chcą założyć stowarzyszenie czy zrzeszyć się i coś robić, to najpierw jest taki wielki entuzjazm, który po prostu na skrzydłach się leci, wszystko jest możliwe, później się zrealizuje, no i potem opada, nie? Nie da się tak długo. No i potem czy likwidujemy, czy dalej robimy, jeżeli tak, to w jakim kierunku. Więc to też jest takie, że zawsze, każda grupa taki ma fazę, więc proszę się nie poddawać. No i tutaj edukacja właśnie pszczelarskie, gdzie pan jest, dziadek go nauczył stuletnich metod, jak opiekować się pszczołami, jaki miód zbierać, kiedy, także bardzo fajnie prowadzi. Tutaj, cofnij jeszcze na chwilkę. Panie właśnie z zespołu dla dzieci pokazują, jak pieśni właśnie tutejsze, czyli też no chachłackie. Nie padło dzisiaj to słowo, ale ja na przykład nie uważam, że to jest jakieś negatywne. Bardzo się turystom podoba to określenie. Nie jest na jakoś tam negatywnie, nie ma wydźwięku. Więc pani je śpiewają. No i tam, dobrze, dalej. I teraz tak, jeżeli wspomniałam dzisiaj w czasie dyskusji o tym obronie, że wtedy ten projekt to też jest taki kolejny jakby, że uwierzyliśmy w to, że warto razem robić, przeszliśmy te wszystkie etapy i na tyle byliśmy silną grupą w 2012 roku, że właśnie sprzeciwiliśmy się, że ten kościółek, który widzicie Państwo tutaj tych ludzi u góry, opuszczony, nie ma tam nic, po prostu jest zbity nawet tynk, żeby osuszać ściany, że nie można sprzedać, że to jest dobro narodowe tak naprawdę. Historia sięgająca, gdzie Dominikanie początku historii Janowa, czyli 550 lat za rok będzie.
Że nie można tego tak zniszczyć i podeptać, bo ktoś wymyślił sobie, że sprzeda kościół komuś prywatnemu na nie wiadomo co, a hektar ziemi przy tej starej plebanii, gdzie my ogród, wybuduje boisko. I cała zabytkowa, cała przestrzeń dawnego Janowa. Okazało się, że jak była ta cała akcja ratowania tego miejsca, że tak naprawdę ani proboszcz nie ma nic do tego, ani nawet biskup, bo to jest własność Kościoła katolickiego, gdzie właścicielem jest Rzym. Bo rektorat jest oddzielną jednostką i dzięki temu to wszystko, że nie mogli tak łatwo tego zniszczyć. Dobrze, może dalej. A to jest najbliższe plany, tak, bo tak sobie myślę, że było w 2007 ten projekt o ogrodzie ziołowym. Gdy dzisiaj przyjedziecie Państwo tam na to miejsce, drzewa owocowe rosną, mają się dobrze, ale ziołowego ogródka nie ma. Dlaczego? Można by powiedzieć, no tak, nie wyszedł, nie, że niemożliwe. Ale zobaczcie Państwo, ile takich dodatkowych rzeczy, że na przykład kiedy my zakładaliśmy w 2007 roku stowarzyszenie, 20 osób, z tego 3/4 było albo bezrobotnych, albo nieaktywnych, albo gdzieś tam. I my przez ten projekt tak wzięliśmy się w garść, zaczęliśmy jeździć po różnych konferencjach, mówić o tym, co robimy, że w tej chwili ja mam problem, żeby kogoś po godzinach pracy zaangażować do społecznej pracy, bo tak się zaktywizowaliśmy, my jako członkowie. Wiele rzeczy cennych się wydarzyło. Naprawdę musiałabym tutaj mieć sama oddzielny wykład, żeby wszystko powiedzieć, także nie o tym. Zapraszam na jarmark. Przyjedźcie, zobaczycie, jak wygląda to miejsce, jaki jest urok Janowa Podlaskiego jako dawnego miasteczka. I też jarmark jest przemyślaną sprawą, ponieważ docelowo ma być to jarmark w oparciu o jarmarki w Janowie Biskupim, czyli Podlaskim, czyli te jarmarki, które nadali królowie dla naszego dawnego miasta, gdzie też ma być promowane dziedzictwo południowego Podlasia.